Witam Państwa bardzo serdecznie, serdecznie z tej strony Jan Gościniak, podcast Trzy Głosy, Jedna Mapa we współpracy i na kanale war news kropka p l. Dzisiaj widzę się z Państwem, przepraszam, słyszę się z Państwem, niestety kamerki nie ma. Ym, Kolejnym materiale dotyczącym stricte przeglądu newsów z naszego podwórka Europy Środkowo-Wschodniej. A w ostatnich dniach, w ostatnim tygodniu szczególnie, działo się i teoretycznie niedużo, ale jednocześnie <laughs> bardzo dużo. Mianowicie mieliśmy kilka wydarzeń, które szczególnie w kontekście sektora energetycznego no, pokazują, że Polska, jeśli dobrze poprowadzi swoją politykę względem partnerów, szczególnie z południa, mówię tutaj o Słowacji oraz o Węgrzech, we współpracy również ze Stanami Zjednoczonymi, może w najbliższych miesiącach i latach wyrosnąć na gracza naprawdę ważnego w kontekście dostaw amerykańskiego gazu ziemnego właśnie do państw Europy Środkowo-Wschodniej, w szczególności tutaj grupy V cztery, Czech, Słowacji i Węgier, głównie z naciskiem na te dwa ostatnie kraje. Ale przejdźmy do chronologicznych wydarzeń. Szczególnie czwartek i piątek były ważne w tym aspekcie. Mianowicie szóstego listopada, w czwartek, pan prezydent Karol Nawrocki udał się z wizytą na Słowację, gdzie spotkał się z prezydentem Słowacji Pellegrinim, a także z premierem Robertem Fico. I o ile sama ta wizyta oczywiście nie była jakimś wielkim wydarzeniem sama w sobie, to jednak słowa, które padły i deklaracje podczas tego spotkania ze strony polskiego prezydenta, no, świadczą o tym faktycznie, że pewne decyzje strategiczne i operacyjne państwa polskiego, również rządu, no bo oczywiście prezydent, mam nadzieję przynajmniej, nie formułował pewnych opinii oraz zapewnień, bazując wyłącznie na tym, co on myśli, i raczej jest to również pogląd całego, całej administracji rządowej. A mianowicie prezydent Nawrocki, poza również rozmowami w sprawie ewentualnego pozyskania przez Słowację czołgów K dwa P L, tak, wersji P L, nie koreańskich K dwa, które miały być, będą produkowane tutaj w Polsce. Co prawda pewne informacje wskazywały, że Słowacja nie jest do końca zainteresowana już teraz, bo faktycznie były takie przecieki, że Ministerstwo Obrony Słowacji bardzo uważnie obserwuje cały program K dwa P L.
Ale na ten moment wydaje się, że jednak Słowacja zdecyduje się na zakup tańszych pojazdów, raczej nietypowych ciężkich czołgów, tylko raczej pojazdów lżejszych, ale to jest inna sprawa, kwestia K dwa P L. Najważniejszą sprawą, jaka została poruszona właśnie na spotkaniu zarówno z prezydentem Pellegrinim, jak i premierem Fico, to właśnie to, że prezydent Nawrocki zapowiedział współpracę między Polską a Słowacją w sprawie dostaw gazu L N G ze Stanów Zjednoczonych. No, Słowacja, jak wszyscy tutaj wiemy, razem z Węgrami to są dwa główne kraje, które no, z Unii Europejskiej cały czas pozyskują najwięcej gazu oraz ropy z Federacji Rosyjskiej. Oczywiście wiele innych państw Unii Europejskiej nadal pozyskuje węglowodory z Rosji, ale oczywiście patrząc na skalę tego, jak to wyglądało przed dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku oraz założeń, jakie Unia Europejska sobie nakłada, żeby w ciągu najbliższych dwóch, trzech lat już całkowicie odejść od importu rosyjskiego gazu i, i ropy, no to w tym momencie faktycznie Słowacja i Węgry przodują. Już oczywiście pomijając całą politykę Słowacji i Węgier w stosunku czy to do Ukrainy, czy, czy Rosji, to jest szczególnie przykład węgierski, jest najmniej optymistyczny z naszej strony, ale prezydent Nawrocki zapowiedział współpracę właśnie ze Słowacją w sprawie potencjalnych dostaw gazu L N G ze Stanów Zjednoczonych. No i szanowni państwo, to jest, jakby nie patrzeć, oczywista rzecz. My o tym też rozmawialiśmy z Robertem przy okazji naszego ostatniego wspólnego materiału na temat ogólnie sytuacji geostrategicznej związanej tutaj z rejonem Europy Środkowo-Wschodniej, Ukraina, Rosja, naturalnie. I my tam wspomnieliśmy już, że bardzo dobrze by było, gdyby polski rząd i w ogóle cała polska administracja starała się o to, aby stać się właśnie takim hubem gazowym dla gazu ze Stanów Zjednoczonych, który mógłby właśnie posłużyć jako lewar nad państwa takie jak Słowacja, Węgry, może Czechy, czy nawet Ukrainę, bo zaraz o Ukrainie w kontekście dostaw gazu amerykańskiego również powiem. To by była na pewno świetna wiadomość, biorąc też pod uwagę, że w naszym polskim interesie, cokolwiek byśmy nie powiedzieli o rządzie słowackim czy, czy węgierskim szczególnie, bo pamiętajmy oczywiście, że rząd Viktora Orbana cały czas blokuje pieniądze unijne, które Polsce się należą za przekazanie części naszego sprzętu Ukrainie, ale niewątpliwie gdyby Polska wynegocjowała ze Stanami Zjednoczonymi, które miały przełożenie na Węgry, po to, żeby to faktycznie Polska stała się takim hubem gazu L N G na Węgry czy Słowację, to byłby z pewnością gigantyczny sukces dla Polski i oczywiście no nie byłyby to jakieś, nie byłoby to jakieś wydarzenie przełomowe i, i polska gospodarka nie wiadomo ile na tym by nie zyskała, ale na pewno z, jeśli chodzi o nasz potencjał tutaj w regionie Europy Środkowo-Wschodniej, na pewno by się on znacząco zwiększył.
To jest jedna rzecz. Co do gazu i Ukrainy, to również istotna informacja, która z kolei wczoraj została podana przez biuro prasowe Orlenu, a mianowicie, że Orlen i ukraiński Naftogaz podpisali porozumienie na dostawy amerykańskiego gazu w przyszłym roku. Do Ukrainy trafi trzysta milionów metrów sześciennych L N G i jest to efekt dotychczasowej dobrej współpracy, w ramach której podpisano już trzy umowy na dostarczenie surowca. To jest tak oczywiście międzychodem, ale bardzo dobra e, informacja, że Polska faktycznie stara się wykorzystywać swój potencjał jako państwa z dostępem do morza. No Ukraina oczywiście też ma dostęp do morza, ale jej sytuacja jest oczywiście zdecydowanie bardziej skomplikowana, ale już w przypadku Słowacji czy, czy Węgier, o czym też zaznaczył Donald Trump w kontekście właśnie spotkania z Viktorem Orbanem, no to Polska tutaj, nawet jeśli Węgry i Słowacja za bardzo nie chciałyby się z nami dogadywać, to trochę za bardzo nie mają, nie mają za bardzo argumentów, żeby polemizować z kolei ze Stanami Zjednoczonymi, które wydaje się, że w tym konkretnym obszarze zmieniają to mocno swój kierunek, co cieszy. Jeśli Trumpa za coś trzeba pochwalić, to, to należy to robić i mam nadzieję, że to będzie trwały kierunek, co nie znaczy oczywiście, że nie ma rys na pewnych decyzjach. Mianowicie wczoraj Viktor Orban, premier Węgier, był z wizytą w Waszyngtonie, gdzie rozmawiał z Donaldem Trumpem. Panowie bardzo długo rozmawiali z mediami. W, nie, przepraszam, to nie był gabinet owalny, to było jedna z innych sal, ale w każdym razie było wiele pytań co do e, związanego z energetyką, a także całą sytuacją e, geopolityczną Węgier. Oczywiście Viktor Orban chwalił się, jako ta, jako to świetna sytuacja nie jest na Węgrzech obecnie, szczególnie jeśli chodzi, mówimy o gospodarkę, co jest oczywistym kłamstwem, bo sytuacja gospodarcza na Węgrzech jest jedną z najgorszych w Europie, szczególnie jeśli chodzi właśnie o ceny paliw. Już pomijam oczywiście, że no, za pół roku mamy wybory na Węgrzech i obecna sytuacja Viktora Orbana chyba jest najgorsza, jeśli chodzi o poparcie dla jego ugrupowania, tak naprawdę od momentu, kiedy pierwszy raz został premierem w dwa tysiące dziesiątym roku, czyli no już bodajże, bodajże w dwa tysiące dziesiątym roku, mogę się mylić, ale chyba tak. Chyba w przyszłym roku będzie szesnastolecie, jak Viktor Orban jest premierem bez przerwy praktycznie. No i jakie są efekty wizyty Viktora Orbana w Waszyngtonie? No można powiedzieć, że słodko, słodko-gorzkie. Mianowicie jeszcze kilka dni temu, kiedy Donald Trump wracał ze szczytu w Korei Południowej, Był zapytany na pokładzie swojego samolotu, mianowicie czy zostaną zniesione albo w jakimkolwiek sposób ograniczone sankcje na Węgry, ponieważ właśnie to premier Viktor Orban apelował do Donalda Trumpa, aby Węgry zostały zwolnione z tych sankcji. Wtedy Donald Trump powiedział, że nie przewiduje te- takiego ruchu. No ale dzisiaj rano, kiedy panowie już skończyli spotkanie, Viktor Orban poinformował, że Węgry zostaną zwolnione z sankcji amerykańskich na dostawy rosyjskiej ropy. Ponoć udało mu się przekonać Donalda Trumpa, że ten argument właśnie, że Węgry nie są państwem morskim, no i odchodzenie od rosyjskich węglowodorów też musi trochę zająć. Z tym, że Viktor Orban nie powiedział, że jest to zwolnienie przynajmniej na razie wyłącznie tylko na rok. No i teraz co mogło stać za taką decyzją, że jednak Donald Trump po raz kolejny zmienił w ciągu kilku dni zaledwie swoją decyzję? Moi drodzy, moim zdaniem cel jest tylko i wyłącznie jeden, a mianowicie Donald Trump nie chce stracić tak ważnego sojusznika ideologicznego jak Viktor Orban w Europie, bo oczywiście można powiedzieć, że interesy kształtują pewne partnerstwa i sojusze, ale no w przypadku jednak Węgier i Stanów Zjednoczonych, no w tym przypadku, no umówmy się, Węgry to nie jest jakiś znaczący gracz na arenie międzynarodowej, ale no jest bezwzględnym sojusznikiem Donalda Trumpa i Viktor Orban no ma jakąś tam formę lojalności wobec Stanów Zjednoczonych i administracji MAGA. No i vice versa, Donald Trump cały czas powstrzymuje, że chciałby spotkać się z Władimirem Putinem w Budapeszcie, co dla takiego kraju jak Węgry też byłoby to w jakimś sensie nobilitacja, że tak spotkanie na tak wielkim szczeblu właśnie odbywa się w Węgier, ale raczej, i to też podają takie stacje jak B B C czy Euronews, że decyzja ta raczej jest podyktowana przede wszystkim w pierwszej kolejności, że jednak Donald Trump no nie chce dociskać gospodarki węgierskiej przed wyborami parlamentarnymi, które zostały zaplanowane na wiosnę przyszłego roku. Obecnie w sondażach no, Fidesz Orbana notuje znaczące spadki, co prawda cały czas jest bardzo duża grupa niezdecydowanych wyborców, ale jednak ugrupowanie opozycyjne Tisza, której przewodzi prawdopodobnie kandydat na premiera tej formacji, czyli Magyar, no, odnotowuje już od dłuższego czasu dość wysokie poparcie i z dużym prawdopodobieństwem, naturalnie, jeśli nic się drastycznie nie zmieni, no to możemy sądzić, że faktycznie w końcu na Węgrzech po, tylu, po wielu latach nastąpi przełom i Węg- na Węgrzech zmieni się rząd i też będziemy mieli nowego premiera. Więc tu raczej moim zdaniem przynajmniej na te zwolnienie z sankcji na ropę rosyjską Węgier raczej należy upatrywać powodów Przede wszystkim no, w czysto politycznych decyzjach Trump chce w jakiś sposób pomóc, spróbować Wiktorowi Orbanowi jednak utrzymać władzę. Ale to nie znaczy, że nic się nie stało w kontekście odchodzenia Węgier od węglowodorów z Rosji, a mianowicie podczas wizyty Orbana w Białym Domu potwierdzono, że Węgry zwiększą zakupy L N G z U S A. Jak podał przedstawiciel Białego Domu, w ramach porozumienia Budapeszt zobowiązał się do zakupu amerykańskiego gazu o wartości około sześciuset milionów dolarów, czyli dość sporo, a z kolei Węgry podpiszą z U S A międzyrządową umowę o współpracy w dziedzinie energetyki atomowej, no i ona ma objąć zakup również amerykańskiego paliwa jądrowego i amerykańskiej technologii dla elektrowni nuklearnej rozbudowanej, uwaga, przez Rosję. Czyli no, mamy w jakimś stopniu zwrot. Pytanie, na ile to jest zwrot podyktowany um, chęcią Viktora Orbana, czy raczej to jest przyciśnięcie przez y, Donalda Trumpa. Um, a umówmy się, no Węgry za bardzo jakichkolwiek lewarów na takiego sojusznika jak Stany Zjednoczone nie mają. Um, ale w kontekście właśnie tych rozmów również w międzyczasie odbyło się spotkanie bodajże w Atenach w Grecji, w którym wziął udział nasz minister energii Miłosz Motyka, podczas którego spotkał się z takimi osobami jak sekretarzem zasobów wewnętrznych U S A Dougiem Burgumem, sekretarzem energii Chrisem Wrightem, który bardzo często swoją drogą spotyka się z polskimi oficjalami, widział się z, z, wcześniej z premierem Donaldem Tuskiem, bodajże ministrem finansów Andrzejem Domańskim, no i teraz widzi się z sekretarzem energii panem ministrem Motyką i to spotkanie dotyczyło właśnie szerokiego, szerokiej strategii dostaw amerykańskiego L N G do państw tutaj regionu naszego Europy Środkowo-Wschodniej. No i pan Miłosz Motyka, minister Motyka w swoich mediach społecznościowych wprost zaznaczył, że Polska jest gotowa stać się bramą północną właśnie dla dostaw amerykańskiego gazu L N G. Jednocześnie również na tym spotkaniu w Atenach byli obecni minister gospodarki Słowacji, a także minister energii Litwy. Oni również spotkali się z panem ministrem Motyką. No i mo- moi drodzy e, słuchacze, powiem tak. My oczywiście możemy się śmiać z naszej klasy politycznej, ale powiem szczerze, jestem naprawdę zbudowany tym, jak Polska, oczywiście na razie deklaratywnie, ale próbuje korzystać z naszego potencjału, a, a ten potencjał będzie coraz większy właśnie w kontekście stania się takim hubem energetycznym dla Europy tutaj środkowo-wschodniej. Mamy oczywiście nasz terminal gazowy w Świnoujściu, a już niebawem, no jeśli oczywiście zgodnie z wszystko z terminem się stanie, to na przełomie dwa tysiące dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego roku będziemy mieli również terminal F S R U w Gdańsku, który jeszcze bardziej zwiększy przepustowość dostaw takiego gazu i myślę, że mm, jeśli uda się porozumieć z administracją Donalda Trumpa, a, myśl, a wydaje mi się, że to jest właśnie w kontekście energetyki, raczej tutaj Donald Trump nie będzie patrzył na swoje jakieś antypatie czy, czy ideologiczne kwestie, kto rządzi w Polsce, kto jest prezydentem, kto premierem, ale myślę, że tu jest spokojnie taka wielostronna, multilateralna umowa, czy to właśnie, nie wiem, w ramach grupy V cztery, czy, czy nawet jakiegoś szerszego porozumienia państw Międzymorza, czy nawet szerzej Trójmorza, bo wiemy, że przecież projekt Trójmorza, co prawda średnio udany w przeszłości, ale jednak gdzieś tam był promowany przez Donalda Trumpa i kto wie, być może faktycznie to jest czas, gdzie Polska zacznie zarabiać na, na tym, na miejscu, w którym obecnie jest i, i na swojej geografii, bo o ile często geografia była wielkim przekleństwem państwa polskiego w przeszłości, tak obecnie w niektórych obszarach, łącznie właśnie energetyką, może stać się dla nas atutem. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego materiału i do usłyszenia w kolejnych.